Obejrz swoje nagranie.
Haha. Cześć wszystkim! Jestem z moją córeczką Ciri. No już, już nagrywam. Przywitaj się.
Dzień dobry.
<laughs> Cześć. Słuchajcie, mamy tutaj grę Jurassic Park Evolution, bo chyba w sumie ja i Ciri jesteśmy razem fanami dinozaurów, bardzo je lubimy.
Tak.
No i skończyliśmy tą grę, była świetna, polegała na tym, że prowadzimy jakiś tam park dinozaurów, hodujemy te dinozaury, wykonujemy misje i grę przeszliśmy, ale wpadliśmy teraz na taki szalony pomysł, że zbudujemy sobie taką arenę walki. Widzicie, tu mamy zbudowaną arenę walki, jest trochę wody, są jakieś drzewka, a to są laboratoria, w których trzymamy dinozaury. Wpadliśmy na pomysł, że wyhodujemy w tych laboratoriach wszystkie mięsożerne dinozaury. Tak, Ciri?
Tak, i podobno był już odcinek, a to jest nasz drugi.
Nie, chyba nie było drugiego, bo pierwszy się nie udał i żeśmy go skasowali. <laughs> No nieważne. W każdym razie plan jest taki, że zrobiliśmy tutaj taki Battle Royale, czyli wypuścimy tutaj dinozaury mięsożerne i zobaczymy, który z nich wyjdzie zwycięsko, bo one powinny ze sobą zacząć walczyć. No to co, wypuszczamy. Mamy na początku ceratozaura. Wychodzi z laboratorium.
Mhm.
Zacznijmy od takich mniejszych mięsożernych. Oto ceratozaur. Cześć.
Przywitaj się.
Może się przywita. Jeee, mamy go. Dobra. Wypuszczam następnego, to jest Metriakantozaur. Też nie taki wielki znowuż. Zaraz tu wyskoczy. No jak widzicie, jeden z mniejszych, ale całkiem szybki i groźny. Dobra, lecimy dalej, bo to nie ma czasu, one muszą wybiegać i ze sobą walczyć. Mamy Baronyksa, to jest taki dinozaur, który mieszkał Ciri blisko wody chyba, tak?
Tak.
Polował na ryby też między innymi. Zobaczcie, ma taki pysk trochę krokodyli. Hello, bardzo nam miło. Wypuszczamy tutaj Suchomimusa, to jest drugi taki rodzaj dinozaura, który również oprócz mięsa, takiego normalnego mięsa, polował na ryby.
Wodnego.
Tak, polował na różną zwierzynę, dinozaury roślinożerne, ale też na ryby. Dobra, mamy go, wypuszczamy kolejnego. Tutaj będzie karnozaur, jeden z naszych ulubionych, bo ma fajne rogi.
Tak.
Myślisz, że wygra ten pojedynek?
Mhm.
Naprawdę? Karnozaur? Chyba jest za słaby trochę.
Albo dinozaur.
Może. Dobra, mamy karnozaura. Czekaj, bo mi się pomyliły guziki. Lecimy z Majangazaurem. To chyba Majungasaurus. Dobra, on jest trochę mniej znany. O! Już mamy, koledzy się zapoznają. Dobra, zaraz tu będzie walka, ale puścimy dalej. Walka się zaczyna. Walczy Ciri, cicho, bo nie mogę się skupić. <laughs> Suchominus kontra Karnozaur walczą.
No do tej walki przejdziemy, bo ona może trochę potrwać. Zobaczymy jak będzie, zobaczymy jak kto kogo pierwszy dziabnie. O, karnozaur dostał trochę, już ma 68% życia. Nawet drugi raz dostał, zobacz, jak nie ucieknie, to zginie. Dobra, wypuszczamy dalej, kochani, bo to nierówna walka, jak niektóre nie biorą udziału. Leci Giganotosaurus. Mamy kolejną walkę, poznajcie Giganotozaura, całkiem już pokaźny. I tu mamy walkę, któż to walczy? Majangozaur z Ceratozaurem. Dobra, niech się biją. Na razie nikt jeszcze nie padł. A tu mamy do wypuszczenia Giganotozaura. Ciri, wiemy, że on jest groźny, nie?
Tak.
To może być jeden ze zwycięzców pojedynku, nie wiemy. Wyschodzi czy nie? Któryś dinozaur ma mało życia. Jest, idzie chyba. Alozaura wypuszczamy tutaj. Proszę bardzo.
Mój ulubiony
Alozaur jest fajny. Fajne ma te wypustki na... Potem sobie obejrzymy te dinozaury bliżej. Dobrze, lecimy. No i kochani, tutaj mamy króla.
dinozaurów.
No, tak się mówi. Tyranozaur Rex. Witamy. Ktoś zachorował, któryś dinozaur zachorował. Nieważne w tej chwili. Uuu, mamy kolegę, dobra. I wypuszczamy jeszcze Spinozaura. Bardzo go lubimy. Fajny dinozaur, który nad wodą żerował z takim fajnym żaglem na grzbiecie, tak, Ciri? No właśnie. Bardzo go lubimy i kibicujemy mu chyba, co?
Mhm. Bo wczoraj wygrał walkę.
Aż się go boję. Dobra, kochani. I tu mamy dwa dinozaury, które jak ktoś oglądał Jurassic Park, zaczęła się jakaś walka. Walczy tyranozaur z alozaurem, Ciri. O, o.
O,
Może być tak, że jakiś dinozaur ucieka, że boi się jednak przegranej i ucieka. Potem może zostać pokonany w innym pojedynku, natomiast no, mamy tu ciekawą walkę. Wydaje się, że alozaur mu powinien uciec, inaczej nie wygra. Ale się odgryzł, zobacz. Równa walka. No, czy tyranozaur da radę? Mamy kolejną walkę. Zobaczmy, co tu się... Tyranozaur ucieka od alozaura, zobacz.
mój kochany.
Alozaur go przeraził chyba. <laughs> No dobra, mamy jakąś walkę tu. Czekaj, czekaj, coś tu się działo jeszcze. Jest walka. Gigantozaur, który ma 100% życia, walczy... O, pokonał Suchomimusa, zobaczcie. To jest koniec walki.
Suchomimus pokonany. Dobra, przechodzimy do kolejnej walki, gdzie... Ups. Karnozaur chyba walczy dzielnie z Metriakantozaurem, niby mniejszym, ale oto wygrywa Metriakantozaur, ten mniejszy. Mamy kolejną walkę tam w tle, widzicie? Spinozaur walczy, zaraz tam pójdziemy. Patrz, Siri wygrał. Wygrał Metria z większym karnozaurem, ale karnozaur był chory. Troszkę, nie wiemy do końca dlaczego, ale zachorował. A tutaj mamy Spinozaura pokonującego Baronyksa. Spodziewaliśmy się, nie?
Mhm.
Dobra, wypuszczamy dwa ostatnie dinozaury, które są modyfikowane genetycznie. Jak ktoś oglądał nowsze Jurassic Parki, to pewnie kojarzy Indominusa. Teoretycznie przynajmniej najsilniejszego chyba dinozaura. Hej, hej.
Przywitaj się.
Dzień dobry. Powiedz dzień dobry. O, jaki miły. No i tu jest ciekawostka, bo wyskakuje coś, co się nazywa Indoraptor. Ostatni dinozaur, którego wypuścimy. Indoraptor jest...
On nawet nie jest dinozaurem.
A kim jest? No jest dinozaurem, tylko jest dinozaurem takim, zobaczcie, on jest teoretycznie mały, trochę przypomina jakiegoś... On jest mieszanką chyba, jak się nazywały te raptory, tak? Te mniejsze. Mieszanką raptora z czymś, ale on jest piekielnie szybki i groźny. Dużo ciosów zadaje. O, mamy walkę.
O.
Tyranozaur przegrywa z Indominusem. Mógł być ranny po jakiejś walce.
No tak, po moim ulubionym.
Tak, co go tam alozaur pogonił, nie? No właśnie, zobaczmy, co tu się wydarzy, bo tyranozaur jak nie ucieknie, to jest chyba po nim. Chociaż teraz się odgryzł, no ale mimo wszystko ma dużo mniej energii. No i tyranozaur przegrywa walkę ze świeżutkim, wypoczętym Indominusem, który wszedł jako jeden z ostatnich. No miał pewną przewagę. Tyranozaur, papa, sorry. Nie jesteś królem wioski. Na razie. Dobra, patrzmy, co tu się dzieje. Mamy martwego Nie, gigantozaur śpi i odpoczywa, ale ma 100% energii. Okej, tutaj leży pokonany karnozaur i zwróćcie uwagę, inne dinozaury mogą się pożywiać tymi martwymi. Ceratozaur looking for food, szuka pożywienia. No i chyba znalazł. Chyba znalazł, zobaczcie. Nie? Ominął go? Odwróć się. Tak, tak.
Zobaczmy ich grę.
Mamy walkę, dobra, mamy tutaj gigantozaura pożywiającego się. Tymczasem dochodzi do walki groźnego, jak mówiłem, i szybkiego Indoraptora z gigantozaurem. To jest bardzo ciekawa walka. Co tu się wydarzy? Zobacz, Ciri. Zobacz, co robi Indoraptor. Wygrywa. Ten mały wygrywa z tym dużym. Już jest remis. Jak któryś nie ucieknie, to i ucieka Indoraptor. Spryciarz. No jednak nie chciał walczyć do końca z nim. No dobra. Indominus sobie popija. Mamy chyba walkę. Alozaur. Tak jest. Alozaur walczy z Majango i to wydaje mi się, Ciri, że zwycięzca jest tu jasny. Jak myślisz, kto? Alozaur?
Mój ulubiony.
Powinien. Tak, Alozaur powinien wygrać. Chyba że Majangozaur ucieknie. Nie uciekł i to jest po walce. Ten ma już 1%, to oznacza, że padnie. Mamy Zobaczcie, Majangozaur polega w walce dzielnie, ale nie dał rady. Natomiast Metriakantozaur jest chory. Jakaś choroba nam się tu rozprzestrzeniła. Nie będziemy chyba ich leczyć. A może uleczymy ich, Ciri, co?
Tak.
No mamy ekipę leczniczą, dobra. Czekajcie, wyślemy lekarzy. Proszę bardzo, leczymy tego. Czy jeszcze któryś jest chory? Czy tylko jeden? No, ja nie wiem, czy oni go zdążą uleczyć, bo <laughs> mamy walkę silnego spinozaura, który ma 100% energii. No właśnie. No i Metriakantozaur chory nie miał dużych szans. Nara. No, kochani, ile nam zostało dinozaurów? 5? 6? 1, 2, 3, 6 dinozaurów. 6 dinozaurów nam zostało. Obejrzyjmy sobie z bliska jakiegoś ładnego, na przykład tego gigantozaura, który jest chory. Dobrze, to uleczmy go, jeżeli zdążymy. Wyślemy ekipę leczniczą. Pyk. Lekarze, zobaczcie, ruszają z tej bazy z samochodem. O, oni nie mają wejścia tutaj. Nie zbudowaliśmy żadnej bramy. Musimy szybko zbudować bramę. Nie, nie zbudowałem żadnego wjazdu tu. Proszę, robimy bramę. Może być tu? No. Dobra, zrobię tu. O, jest. Dobra, stawiamy bramę. Tędy sobie wjedzie teraz. Ruszył, widzicie? Tylko nie wiem, czy zdąży go uleczyć. Jedzie sobie samochodzik z panem, który będzie strzelał takimi strzałkami z lekarstwem.
Dobra, tymczasem co tu się dzieje? Tu jest jakieś zbiorowisko. Pożywiają się czy co? Chyba tak. Zobaczcie, jak spinozaur ładnie wygląda. Zobaczmy, tak, zobaczmy Indominusa. O, walka? Walka nad zwłokami jakimiś, no dobra. Indoraptor, patrz, ten Indoraptor jest piekielnie szybki i groźny. Ten mały. Co prawda przegrywa na razie, ma mniej energii w ogóle. Ale zobaczmy, bo on jest bardzo szybki i atakuje czasami po dwa razy za jednym zamachem. Patrz, już trzy razy go ugryzł chyba pod rząd. A ten nie zareagował. O, no Indoraptor, chyba musisz uciekać. Chyba musisz uciekać.
Uciekaj.
O, a ci... Nie zwróciłem uwagi, ale chyba uleczyli. Nie, patrz, tu jest gigantozaur schowany, a oni go próbują leczyć. Muszą go trafić strzałkami. No chyba się uda. Jest, no disease. Jest uratowany. W sensie...
Bo już się prawie wkurzył.
Wow, Ciri, zobacz, co tu się stało. <gasps> Zobacz, kto nam uciekł.
Spinozaur.
Ale on uciekł, zobacz, rozwalił to.
Ogrodzenie.
Ogrodzenie. Dobra, nareperujemy szybko ogrodzenie. Mamy ekipę.
Sprawdźmy, co mu się stało.
Dlaczego uciekł?
Tak. Sprawdźmy.
Dobra, naprawimy to ogrodzenie. Co mu możemy sprawdzić? Zobacz, on biega po parku i ludzie są. Wow, tu ludzie przyszli. O kurczę, ale mamy akcję. Danger to guest, danger to guest. Komfort mu spada, czyli jest niezadowolony. Dlaczego był niezadowolony?
Nie ma wody.
Nie, wody mu tam zabrakło. Tam miał za mało wody, okej. Tutaj już jest dobrze, ale tam miał za mało wody. One potrzebują większego akwenu wodnego. I mu <laughs> zobacz, ale zamieszanie. My go zaraz uśpimy, żeby on tu nie robił jakiegoś... Żeby wrócił do walk. A nie, żeby sobie na ludzi polował. Co to ma być? No ale no dobra, no możemy chwilę popatrzeć, co tu się wydarzy. Jak w jakimś filmie Jurassic Park. Zobacz, goni tłum. Nie wiem, czy on jest zainteresowany polowaniem. Może być. Uuu, o rany. <laughs> No dobrze, to tylko gra. To tylko zabawa. Trochę jak z lalkami. No cóż.
Którą główkę wybrać?
Myślisz, że sobie upoluje kogoś? No, a Ciri w tą grę już grała, widziała, jak to wygląda. Tutaj nie ma krwi, nie ma ten, więc nie panikujmy.
Jest krew.
Gdzie? Nie ma krwi. Na dinozaurze jest tylko, jak jest ranny. Tak to nie ma krwi w tej grze.
No i jest jakaś ekipa, która stanęła w miejscu. O, i chyba tu będzie...
Zobaczmy, zobaczmy.
Ciri, odwróć głowę. Mamy jakąś walkę. Ops. No cóż, najwyraźniej był głodny. Dobra, my go usypiamy, bo to nie są żarty. I zaraz go przeniesiemy. Tymczasem tam jest jakaś walka. Mamy walkę chyba. Gigantozaur przegrywa z Indominusem, my dear. O, tak jest.
Przegrywa.
No wiesz. I druga walka. O, gigantozaur się odgryzł, ale mamy kolejną walkę tu. Coś. Alozaur walczy z ceratozaurem. Patrz, ten ceratozaur taki nieduży, a cały czas tutaj dzielnie trwa.
A ile pokonał dinozaurów?
Nie wiem, zaraz sprawdzimy. Na razie się interesuje. No i wygrywa. A jak tam ta walka? Uciekł, zobacz. Patrz, Indominus uciekł.
Spryciarz.
No spryciarz, gigantozaur go przeraził trochę. Okej. Tu mamy walkę, która jeszcze trwa i się zakończyła. Zobacz, ceratozaur padł.
Mój
Twój ulubiony Alozaur wygrał i zobaczmy jego statystyki. Na razie pokonał jednego dinozaura.
Czyli jest.
Czyli chyba jego, tak. Dobrze, tam uśpiliśmy... O, właśnie został uśpiony przez śmigłowiec. Ten spinozaur, możemy go przenieść, right? Przenosimy go z powrotem tu. Ale żeby był zadowolony, musimy Ciri co tu zrobić?
Wodę.
Więcej wody. Zaraz to zrobimy na szybciutko.
Musimy zbudować ogrodzenie.
Proszę. Ogrodzenie jest już nareperowane. Zrobimy większy akwen wodny i to mu powinno wystarczyć. Myślę, że już styka. Tu była dziura. On tu zrobił dziurę chyba, albo tu. Już nie pamiętam. W każdym razie dziury nie ma. Ja od razu wysłałem ekipę, żeby naprawiała. Ok? No i co my tu mamy? Alozaura. Zobaczmy sobie Indominusa, jak on ładnie wygląda. Zobacz, ale jest ranny. Widzisz, Ciri? Widzicie te rany na pysku? Z tej strony widziałem, a tu? Tu, o, tu też widać, patrz. No. Ciekawe, czy on wygra ten Battle Royale. <laughs> 40% życia ma. Poczekaj, bo tu może dojść do walki. Alozaur trochę ranny i gigantozaur, którego chyba nie interesuje walka.
Nie.
Mają podobnie z życiem. Alozaur trochę lepiej, ale tutaj się zainteresował Indominus, czy nie? Co tu się wydarzy? Czyżby? Oj, chyba tak, Ciri. Czyżby Gigantozaur versus Indominus? Patrz. Jest. Pierwszy zaatakował Indominus. W tej chwili ma lekką przewagę. Alozaur sobie biega i podziwia chyba te sceny.
Gigantozaur się... O, gigantozaur jeden raz zaatakuje i po zabawie chyba. No kaszel, kaszel jak chcesz, Ciri. Patrz, uciekł. Indominus ucieka. No jeszcze cwaniakuje. Tutaj się ktoś pożywia martwym ceratozaurem i to jest alozaur. No i spinozaur wrócił na pole bitwy, no z pełną energią sobie tam biegał wśród ludzi, nawet sobie zjadł co nieco. No i teraz wraca. Komfort mu rośnie, zobacz Ciri, czyli jest zadowolony z, tak, wetland. Trzecia statystyka od dołu pokazuje, że już wody ma wystarczająco. Już nie będzie panikował. No to może wygrać ten pojedynek, zobaczymy. Mamy 4 dinusie, dobrze mówię? 4 dinusie. Gdzie on biegnie? Halo? Uspokój się. Dlaczego on atakuje? A dlaczego? Ale dlaczego on... Dlaczego on atakuje? Zobacz, komfort ma 100%, on się O! Myślałem, że przestanie atakować ten mur, ale robi to ciągle. Nie, no my mu nie damy tu. Proszę mi naprawić ten mur. Szybciutko. Przestał, zobacz, uspokoił się chyba. Aha. Okej. Dobra, mogłoby dojść do jakiejś walki, co? Wreszcie. Bo nudy. Szukamy zwycięzcy. Zobaczmy sobie alozaura z bliska. U, piękny. Ciri, mów głośno.
Zobaczmy rogi.
No rogi chcesz zobaczyć, dobra. Poczekaj, muszę... O, jest.
Ładne ten ma rogi.
No fajne. Piękne, zobacz. Takie rogi, takie wypustki. Jest walka. Mamy chyba walkę. Alozaur kontra mocno ranny Indominus. O, jeszcze raz alozaur go ugryzie i to jest po walce. Zobaczmy, czy tak się skończy. Patrz. Po Indominusie, teoretycznie chyba najsilniejszym dinozaurze, który tutaj grasował. Patrz, twój ulubiony alozaur. Zwycięzcą. Oddzielna bestia. Ma już Dwa pokonane dinozaury.
3.
Nie, dwa. Trzy, tak, bo teraz chyba trzeciego pokonał, masz rację. A to jaki harpagan, no. Skubaniec. No i teraz mamy tak, zobaczmy na inne statystyki. Gigantozaur pokonał jednego na razie. A spinozaur raczej włóczył się po terenie, polował na ludzi. Ale przepraszam, nie, ma dwa pokonane dinozaury. No to mamy królów tutaj tej areny. Pytanie, kto wygra?
Mamy ich 4.
Trzech. Zostało trzech. Wygląda na to, że spinozaur wreszcie nie będzie nam uciekał. No i co? Jeszcze spinozaura sobie zobaczmy. Pięknego. Uuu, jaki uroczy. Jest. No tak, to jest walka. To jest walka. Spinozaur kontra giganotozaur. Gigano atakuje pierwszy. Czy Spino się odgryzie? Ma. Tak, odgryzł się. Zaglądamy mu pod nogi, żeby zobaczyć, czy ma czysto. No, proszę. Spinozaur pokonuje giganotozaura, moja droga. Widziałaś jaka akcja?
Może być tylko jeden.
Tak, jeden zwycięzca. I mamy tylko dwóch na placu boju. Tego oto... <laughs> Nie chciałem pokazać akurat tego, który przegrał, ale Spinozaura, proszę bardzo. Ale groźny. Rar. Chciałbyś go mieć w domu? Na smyczy go na spacer wyprowadzać na przykład?
Nie.
Słaby pomysł, nie?
Ja bym chciała mieć mojego ulubionego.
O, no to proszę, alozaur. Proszę, na smyczkę? Kolegę? No w sam raz. Kaganiec jakiś, nie? I na spacerki. Co ty na to?
Nie.
Nie? Jednak nie?
Tak.
Miseczkę byśmy mu postawili z jakimś jedzonkiem. Znaczy taki uroczy. Czasami trzeba by go było umyć chyba, ale do lasu by poszedł, narobił hałasu. Dobrze. No i co? Spinozaur się pożywia.
Pozabiło i jałbym miśki.
Miśki by pozabijał? Jakie miśki? W lesie?
Tak.
No to ja nie chcę takiego, co zabija miśki.
<coughs> No tak, ale to przecież groźne dinozaury. Miśki nie miałyby szans. No, spotkajcie się panowie gdzieś w końcu. Arena jest duża, no i tak o. Zostały dwa dinusie i ciężko, żeby się spotkały. Ale w końcu do tego dojdzie. Czekamy? A może im szybko zawęzimy ten teren, co? Możemy tak zrobić.
Zawaj. Nie.
A dlaczego nie? Nie, no chodzi mi o to, że zmniejszymy. Zobacz, zobacz.
Nie. Nie.
Zobacz, o co mi chodzi, patrz.
Nie. Nie. Nie.
Patrz, zrobimy im mniejszy teren, żeby miały większą szansę się spotkać.
Nie. Nie.
Wodę zostawimy, żeby nie wkurzało to przynajmniej naszego spinozaura, ale patrz, co my zrobimy. Nie wiem, gdzieś tu doprowadźmy tą... O, no i niech chłopaki się polubią. Zobaczmy tylko, czy nie ma za mało miejsca. Nie, ten jest ok. Bo jeżeli terenu jest za mało dla danego gatunku, no to może uciec znowu. Może się zbuntować. Mamy spinozaura, który śpi i też jest zadowolony. Dla niego też jest ok. A może ten by go tak po cichu podszedł i ugryzł w pupę. Hmm? Nie, on też poszedł spać. Nie będę gryzł w pupę kolegi. Okej. No ale nudy. 3 lata później wyłoniliśmy zwycięzcę. Nie no, w końcu zaczną walczyć zaraz. Teren jest mały, nawet możemy go jeszcze zmniejszyć. Patrz.
Nie, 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 nie.
No ale ci będą większe szanse, bo czekamy już długo i zaraz ta walka się musi skończyć, no. Na co mamy czekać? Zobacz. Niech w końcu walczą chłopaki. Zróbmy na przykład o... O, patrz.
Sprawdźmy znowu, czy nie jest za mało.
Nie. Jest dobrze. Dla niego jest dobrze, a ten jest mniejszy, to jemu też pewnie pasuje. Ale jemu brakuje forest troszeczkę, lasu mu brakuje. No to szybciutko mu drzewka dorobimy. Troszkę drzewek. Proszę. O, już pasuje koledze? Tak jest. Widzisz, już forest jest ok. No tylko walka, no. Ale nie są chętni. Napiję się kawy. Obudź mnie, dobra, jak zaczną walczyć.
No.
<clears throat> Oho! Nareszcie.
Chyba nie. Albo tak.
Yeah!
Nie.
A fight has begun between Allosaurus and Spinosaurus. Tylko żeby żaden nie uciekał. Już niech naprawdę wyłonią zwycięzcę, co? Remis. Remis jest. Po 66%.
Ja myślę, że na spinozaur.
Spino wygrywa.
Ja myślę, że spinozaur.
I znowu mamy remis, mniej więcej. Żaden nie ucieka. O, spinozaur ucieka. Spinozaur uciekł. No i trzeba poczekać chwilę. Dłuższą chyba. <laughs> Nie ma zwycięzcy. To on powinien przegrać, bo uciekł. Co? Jak uciekł, to możemy uznać, że on został zwycięzcą. Co ty na to?
Mój ulubiony.
Dobra, mamy zwycięzcę, alozaur.
Alozaurus.
Napiszemy wam w komentarzach, kto wygrał naprawdę. <laughs> Nie chce nam się czekać chyba już.
Alozaurus.
Ulubiony twój?
Tak.
No widzisz, jaki misiek fajny.
Sprawdźmy, czy ten naprawdę ucieka.
Nie ucieka. On jest zadowolony, tylko jest ranny. Komfort jest 100%. On, nie wiem, dla niego jest ok ten teren. <coughs> Przepraszam, Spinozaur też jest zadowolony. No ale no, dojdzie do walki, tylko to może, nie wiem, być parę minut. Dobra, kończymy? Dobra, dzięki widzom za oglądanie. Thank you very much. See you later, Alligator. Na razie.
Pa, pa.